Shalom Aleichem, jesteście tam? No przecież wiem, że jesteście, bo was żydowskie czary tu ściągnęły i astrologia, numerologia. To teraz zostają tylko normalni ludzie, bo w judaizmie czary, magia i astrologia są praktykami zabronionymi. Chciałbym jednak opowiedzieć wam trochę o liczbie jakże szczególnej w świecie nieżydowskim. O liczbie 13. W świecie żydowskim ta liczba także ma duże znaczenie. Ma ogromne znaczenie, ale zupełnie inne znaczenie niż w świecie nieżydowskim i z zupełnie innego powodu. I nie ma nic wspólnego z pechem i szczęściem. A wiecie czemu? Bo takie coś jak pech i szczęście nie istnieją i o tym wam trochę w tym odcinku opowiem. Zaczynamy! W komentarzach czasem widzę taki tekst. Trafiłem tu przypadkiem. Zapewniam was, że nie ma czegoś takiego jak przypadek. Podobnie jak nie istnieje w judaizmie pojęcie pecha i szczęścia. Dlaczego? Odpowiedź jest dość banalna. Bo wszystko jest w rękach Boga, wszystkim steruje Hashem. I choćbyśmy się osmarkali i skichali, to żadna siódemka nam nie pomoże i żadna trzynastka nam nie zaszkodzi. Skąd się biorą takie przesądy w świecie nieżydowskim? Nie mam pojęcia, ale powiem wam, że jeśli to wam w życiu pomaga, to wasza sprawa i możecie bawić się w los zależny od siódemek i trzynastek. W judaizmie ta sprawa wygląda jasno i wyraźnie. Dwaj bracia, Jakow i Esojw, czyli po polsku Jakub i Ezaw. Jeden chciał świata rządzonego przez Boga, drugi chciał, żeby światem rządził przypadek. Esow był z góry przegrany, bo światem rządzi Bóg. Świat chaosu i przypadku jest światem bez Boga. Judaizm tego właśnie uczy, że wszystko jest od Boga. Zło i dobro, choroba i zdrowie, wojna i pokój. Absolutnie wszystko pochodzi od Boga. Nie ma innych mocy. W judaizmie nie mówimy ludziom na szczęście, czy życzę ci szczęścia, w sensie jak najmniej pecha. Jak w języku angielskim na przykład słynne good luck. W judaizmie nie istnieje takie pojęcie jak good luck. Często ludzie, którzy mało wiedzą o judaizmie, tłumaczą słynne Mazal Tov jako takie na szczęście. Jednak jest to błąd i powiem wam, że polskie tłumaczenie tego powiedzenia Mazal Tov jest idealnie trafione. A to tłumaczenie możecie zobaczyć bardzo często, bawiąc się na polskim weselu, bo często nad młodą parą jest napisane Szczęść Boże młodej parze.
Mazal Tov znaczy właśnie to. Szczęść Boże, ślij błogosławieństwo osobie, której dobrze życzymy. Życzymy jej tak dobrze, jak teraz w tym momencie jej się dzieje, kiedy jej się dobrze dzieje. No, rabojsaj, przyznajcie się w komentarzach, kto się boi liczby 13? Mam nadzieję, że trochę ten odcinek Wam naprawi postrzeganie tej liczby, bo w judaizmie trzynastka to bardzo ważna liczba. Z niewyjaśnionego powodu współczesny świat boi się liczby 13. W wielu wysokich budynkach nie ma piętra 13. W hotelach w Stanach Zjednoczonych nie wiem, czy kiedykolwiek się spotkałem z piętrem 13. W windzie nawet nie ma takiego guzika jak 13. Jest 12 i po 12 jest 14. Mam nadzieję, że ludzie, którzy mieszkają na piętrze po 12, nie zdają sobie sprawy, że tak naprawdę mieszkają na tym 13 pechowym, a nie 14 piętrze, jak pokazuje to winda. Liczba 13 w judaizmie ma duże duchowe znaczenie. Aż się chce powiedzieć, że to dobra liczba i choć liczby nie mają mocy, to niektóre określamy jako dobre albo złe. Wiąże się to często z gematrią, czyli takim specyficznym sposobem szukania informacji w Tojra. Każda litera alfabetu hebrajskiego ma odpowiednik cyfrowy i szukając w Tojrze ukrytych znaczeń, często dodajemy wartości tych liter i szukamy, czy z czymś się to łączy. Na przykład słowo życie w języku hebrajskim to chaj i wartość liter po dodaniu w tym słowie to liczba 18. I tradycyjnie osiemnastka to dobra liczba w judaizmie, bo oznacza życie. Dlatego jak komuś dajemy na przykład prezent finansowy, to dajemy często ileś tam razy chaj, czy ileś tam razy życie, czyli ileś tam razy 18. Inna dobra liczba w judaizmie to 72, ponieważ jedno z imion Boga to 72, a po drugie Bóg ma 72 imiona. Tylko podkreślam, liczby nie mają mocy. One są takimi dopełnieniem często jakiejś nauki na temat Tojry. Jeśli chcecie posłuchać o gematrii, to dajcie znać w komentarzach i jeśli mnie przekonacie, to zrobię odcinek o gematrii i pokażę Wam, jak to działa i jakie ciekawe rzeczy można z Tojra wyczytać właśnie przy pomocy gematrii, liczb. Liczba 13 w judaizmie to ważna liczba i już Wam wymieniam dlaczego. Na przykład Abraham, robiąc obrzezanie sobie, wszedł w 13 różnych przymierzy z Bogiem. We fragmencie, gdzie Bóg mówi Abrahamowi, że musi się obrzezać, słowo bris, czyli przymierze, pojawia się także 13 razy. Zgodnie z żydowskim prawem chłopiec staje się mężczyzną wobec prawa żydowskiego w wieku 13 lat. Mamy także 13 zasad hermeneutyki, czyli interpretacji tekstu żydowskiego.
13 logicznych metod analizy tekstów żydowskich, których rabin Ishmael nauczył się od samego Mojżesza, a które ten, zgodnie z tradycją, dostał od samego Boga. W świątyni jerozolimskiej było 13 puszek na datki charytatywne w kształcie szojfara, czyli rogu. W świątyni podczas oddawania czci Bogu robiliśmy 13 pokłonów. Mamy także coś, o czym niewielu z Was wie, a jest to jeden z najważniejszych elementów judaizmu. Mamy 13 i mam tutaj problem z tłumaczeniem, bo mamy 13 zasad judaizmu. Czy może lepiej powinienem powiedzieć 13 zasad wiary żydowskiej, będąc już bardziej dosłownym i dokładnym w tłumaczeniu. I o tym możecie posłuchać w odcinku, który znajdziecie na kanale. Te 13 zasad wiary jest skrajnie ważne, bo jeśli nie wypełnisz choćby jednej z tej 13 zasad, to możesz oddać legitymację członka narodu żydowskiego i jesteś heretykiem. Zasady te spisał jeden z największych rabinów judaizmu, Maimonides, albo używając akronimu, po prostu Rambam. Tojra ustna uczy nas także, że w czasach mesjańskich Ziemia Święta będzie podzielona na 13 sekcji. Oryginalnie była podzielona na 12. Jedna część na każde z plemion Izraela. Kiedy natomiast przyjdzie Mesjasz, będziemy mieli podział na 13 części. W gematrii, o której już tu wspominałem, słowo miłość w języku hebrajskim, słowo ahawa ma wartość 13 oraz słowo echod, jeden, w sensie jeden Bóg, też ma wartość 13. Kabała uczy, że Żydzi wznoszą się ponad wpływ planet na życie tu na Ziemi i symbolizuje to liczba 13. Mamy 12 znaków zodiaku i naród żydowski jest tak jakby 13 znakiem. Mamy także 13 boskich atrybutów łaski, które są wymienione w Księdze Wyjścia. W czasie święta Jom Kippur powtarzamy tą listę 13 atrybutów łaski. Zgadnijcie, ile razy powtarzamy tą listę w czasie święta. Oczywiście, 13 razy. W czasie trwania święta Jom Kippur także składaliśmy, uwaga, 13 różnych ofiar. Tak, tak, 13 ofiar, a nie jedną ofiarę, jak niektórym to znawcom religii się wydaje. Wiecie, ile dzieci miał nasz praojciec Jakow? Zgadliście, 13 dzieci. W diasporze natomiast mamy 13 dni świątecznych w kalendarzu w ciągu roku, a co kilka lat żydowski rok ma nie 12, a 13 miesięcy i 13 miesiąc, który nazywa się Adar Bajs, jest uznany za miesiąc, który jest szczególny. Jest to miesiąc, kiedy Bóg daje najwięcej błogosławieństw narodowi żydowskiemu.
Wiecie, taki super szczęśliwy miesiąc. Do tego wszystkiego dodajcie fakt, że w żydowskim modlitowniku liczba 13 pojawia się w wielu formach, w wielu modlitwach. Na przykład w modlitwie Isztaba mówimy 13 błogosławieństw w kierunku Boga. Czy Psalm 79, który ma dokładnie 13 wersetów. A psalm zaraz po nim, numer 80, zaczyna się od wersetu 1313, licząc od początku Księgi Psalmów. Czyli co? Można powiedzieć, że trzynastka to taka goisz siódemka. Jak widzicie, liczba 13 ma ogromne znaczenie w judaizmie, ale czy przynosi szczęście? No nie, liczba 13 tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia, żadnego wpływu na nasze życie. Ilu z Was, powiedzcie, ma jakąś liczbę, która z niewyjaśnionych powodów w jakiś sposób łączy się z Waszym życiem? Ja taką liczbę kiedyś miałem i każdy mój znajomy wiedział o tym. Miałem też znajomych, którzy sami mówili, że to niesamowite, że gdzie bym się nie pojawił, tam pojawia się liczba 33. Ta liczba tak naprawdę zupełnie nic nie znaczyła w moim życiu. Po prostu była zawsze blisko tam, gdzie ja byłem. Gdzie jest dzisiaj ta liczba 33? Przestałem ją zauważać dawno temu i zniknęła z mojego życia. Dzisiaj interesują mnie tylko liczby kolejnego Powerball czy Mega Million, czyli takiego amerykańskiego totolotka. Powiedzcie mi w komentarzach, jak u Was jest z liczbami. Macie jakieś liczby, które uważacie za szczególne? Czekam na Wasze niesamowite historie. Dzięki za luźno spędzony czas. Dziękuję wspierającym, bo dzięki Wam ten kanał może istnieć. Mam nadzieję, że do następnego razu bez Hashem. Ja nazywam się Eliyohu Yosef i z ogromną przyjemnością oprowadzam Was po tajemniczym świecie Żydów, żebyście sami zobaczyli, że nie ma tu żadnych tajemnic. Jeśli macie pytania, to służę pomocą. Nie znam odpowiedzi na każde pytanie, ale jeśli znam, to postaram się pomóc. Możecie pisać maile, wiadomości na Facebook. Możecie znaleźć mnie naprawdę bardzo łatwo. No to co? Teraz już wiesz, co znaczy liczba 13 w judaizmie. Lachaim.